Robota będzie fachowa.
Przyszli?
Są fachowcy, ej, ale jajco. A gdzie są moje słuchawki?
No będą, a która jest prawa, która lewa?
Łopata, jasne, ale to drugie narzędzie.
Z gitarą przyjechał na robotę?
To nie koncert, panie, to kostka.
Może będzie usterkowy heavy metal.
Kolega za jakieś kilka minut się pojawi tutaj.
Przecież to są studenci, człowiek.
Kolega z perkusją przybędzie albo saksofonem.
A rozumiem, panowie wcześniej już robili tego typu rzeczy.
Nie kostkę granitową, ale robiliśmy brukową. Ja robiłem brukową, kolega nie wiem, ma doświadczenie.
Okej.
To fachowiec.
Ty to mechanik jesteś, ty byś tam postał, no nie i tak.
Ej.
Tu trzeba tak, tu trzeba tak.
Ja...
Słuchaj, w internecie jest wszystko, w razie czego, jakbyśmy czegoś nie wiedzieli.
Aha.
Ja widzę, że ten człowiek nie ma o tym zielonego pojęcia. Tu będzie komedia po prostu, tu będzie cyrk.
Życie uczy, że od komedii tylko krok do tragedii.
Czemu mi nie mówiłeś, że kostkę będziemy kłaść?
Mówiłeś, że coś układałeś.
No, układałem, ale płytki chodnikowe to nie jest to samo.
Mamy tylko położyć, nie musimy z tego pisać doktoratu przecież, nie?
Matko święta, co on gada? Mi się nie chce jego słuchać. Ja tam najchętniej teraz tam wyszedł, pokopię i do domu.
Omówmy czas, jaki przewidujecie.
No tak myślę, że ta kosteczka tak z 5 godzin pewnie, nie?
Cena udźwignę to?
Myślę, że 400 zł.
Czy 500 bardziej. Musiałem tarczę kupić, prawda, do kamienia.
On jej mówi, że on musiał kupić tarczę do kamienia. Zleceniodawcę, co obchodzi? Czym ty to będziesz robił? Ty masz przyjść tam ze sprzętem i masz to fachowo zrobić, tak?
To weź poszukaj w necie, ile na kostkę granitową rozrobić. To może zapytaj, w jakiej proporcji.
Ale co ty chcesz rozrabiać? To się sypie chude. Po prostu mają gotową podsypkę, którą wysypują i układają na tym kostkę.
Prętów też nie mamy, nie? Ani żyłki.
Nie mamy.
Fachowcy muzycy nie wzięli budowlanych instrumentów, więc będą śpiewać a cappella. Chłopaki, jak ta melodia powinna lecieć?
Pierwsze co, oni powinni zabić sobie szpilki. Na szpilkach plączemy żyłkę, wyznaczamy poziom.
Szpilka, sznurek.
Spad tu powinien być na tym centymetr na metrze. Nie więcej, bo tu jest bardzo mała odległość. No i to wszystko, no.
To panowie tak wiedzą, że bruk do położenia i tak bez takich narzędzi?
Nie jest tak, że fachowiec przyjeżdża ze wszystkim swoim, najlepiej z betonem i w ogóle z zaprawą gotową, z betoniarką w ogóle.
Jestem trochę zaskoczona i przyznam, że ogarnęło mnie lekkie zaniepokojenie, czy panowie sobie z tym poradzicie.
Święta panienko z Guadalupy, przecież oni nie zrobią tego. To są muzykanci, człowieku. Oni nie mają nic wspólnego z budowlanką.
No poczekaj, no nie skreślaj tak na dzień dobry.
Ale co nie skreślaj, człowieku, żeby to zrobić, taką robotę, to trzeba siedzieć 10-15 lat w budowlance. Trzeba się na tym znać.
Można też improwizować, tak jak w muzyce.
Piasek tam sypał, tylko nie wiem po co.
Po to, żeby... Właśnie po co?
Po pierwsze, nie rozwinęli żadnej plandeki na tych płytkach. Kalfasa to wylatuje na te płytki. Te płytki są ubrudzone, uwalone w tym betonie. Po co to mieszają? Nie mam zielonego pojęcia.
Doceniamy, że ta ekipa chce wszystko wziąć w swoje ręce, ale raczej nie tędy droga.
On tarczę dokręca palcami.
Luz na pewno nie włączy.
Przecież on se krzywdę zrobi ten dzieciak tym.
Ten fachowiec ewidentnie myśli, że jest z tytanu.
Ja pierdzielę.
W nogę dostał tarczą, mówiłem.
Jakieś tutaj słyszę niepokojące dźwięki. Co tu się dzieje?
Nie, od dźwięk ciężkiej pracy. Tu właśnie tarczę wymieniałem.
Palce całe, nic nie poobcinane?
Nie, wszystko w porządku.
Dokręcisz czy coś, tak? Macie to jakoś.
Nie, już młotkiem, to dokończmy to młotkiem.
Ja nie wierzę w to, co widzę, jak była kocham.
Od brzegu coś się daje? Nie, od brzegu nie.
Od brzegu się nic nie daje.
To biją młotkiem.
Nie, no bo tam jak woda wleci, to już musi wyparować, wiesz. <laughs> Tam od boku się nic nie daje.
Kurna!
W usterkowej gamie tak brzmi brak kompetencji.
Pierwsza kratka jest zamurowana. Woda nie popłynie nigdy tą kratką.
A widzę, że krateczka jest. Tu dobrze poszło z tą kratką? Będzie tutaj działało wszystko?
Tak, jak najbardziej.
I którędy ta woda będzie? Gdzie będzie mi ten odpływ?
No ona tam bokami ścieka, tak? Tutaj. I to się wchłania, tak.
No to ja ci powiem, to jakaś innowacyjna metoda jest.
Metoda nie wiemy, co robimy.
2 godziny minęły, nic tutaj się niewiele się zmieniło, tak?
Nie wiem, bo pani musi dokupić piasek, pani musi dokupić jakiś sprzęt, tak?
Panowie, momencik. Wystarczyło doczytać, że w tej zaprawie piasek nie jest potrzebny.
Ja jestem przekonana, że to nie piasek jest problemem, no.
No to może pani to sama na przykład położyć i pani wtedy się przekona, że piasku jest za mało.
Ale to jak ja bym chciała to sama położyć, to panów by tutaj nie było, z całym szacunkiem, tak? Nie no, Beatko, mi normalnie lekko ręce opadły tutaj na panów.
Nie wiem, już nawet sama co mam powiedzieć.
Chłopie, gdybym mógł wyjść, to bym...
Ale grosza nie powinni dostać, no ludzie, gdzie to?
Oczywiście.
Przecież to jest jakaś żenada, no.
Pan w hurtowni powiedział mi, że piasek jest tutaj niepotrzebny, wystarczy to, co jest. Mi się to po prostu nie podoba. Nie podoba mi się to, co tutaj zrobiliście, no i podziękuję wam, krótko mówiąc, no podziękuję wam, no. Pozbierajcie w swoje zabawki w takim razie.
I ten patyk do mieszania. A jutro może będą malować komuś ściany, to patykiem farbę będą mieszać.
Masakra.
Dla początkujących fachowców zlecenie było jak zderzenie z granitową kostką. Twarde, bolesne i bezproduktywne. A jak przeżyli to nasi eksperci? Chłopaki?
Dominik, przyszliśmy na miejsce budowy. Co ty o tym sądzisz?
Krzysiek, no tu idzie ręce załamać. Ci ludzie po prostu nie wiedzieli, co robią. Oni nie byli fachowcami na pewno. Bardzo dobrze podziękowaliśmy im za robotę, dlatego że oni by sobie zrobili tu krzywdę elektronarzędziami, które tu nie były potrzebne.
Czyli po pierwsze, bezpieczeństwo. Po drugie, chcieli używać materiałów, które tutaj w ogóle nie są potrzebne, czyli piachu. I po trzecie, niedrożna kratka. Nie potrafili tego w ogóle zrobić, nie wiedzą, po co to jest. Jednym słowem.
Nie mieli pojęcia, co robią. W ogóle, absolutnie. Dramat.
Dramat z elementami horroru. A w czym zagrają kolejni? Sensacja, komedia, a może thriller?
To jest ta ekipa do roboty, tak?
Nie, do ekipa od sąsiada.
A, zapraszam.
Nie, no tu będzie, obstawiam, że będzie klęska.
Ty, jak ja bym ciebie zobaczył, jak ty byś mi przyjechał na robotę, to też bym powiedział, klęska będzie. Przecież nie nadaje się do roboty. No.
Ale chłopie, 20 lat oglądam to. 20 lat 20 lat to mam na co dzień.
Ale ty oglądasz, ale nie robisz, no.
No jak nie robię? No moja firma robi.
To twoja firma, a ty? Ty byś mi przyszedł zrobić podwórko, to byś mi powiedział klęska.
No a ja to nie robię? Weź nie żartuj. Twojej mamie zrobiłem podwórko i co?
Twoi ludzie.
No.
A nie ty.
Ale jestem na budowie od rana do wieczora.
No ale ty jesteś na budowie, rano jest telefon, twoi mi pracownicy przekazali. Rano jest telefon, po południu jest telefon, w trakcie było 5 fajek.
No, no. No, a ty co robisz? A ty co robisz?
A ja?
Jak fajek? Ja fajek nie palę.
No, ale to od 2 miesięcy, no.
Od 5 miesięcy nie palę papierosów.
5. Ja co robię?
Hmm?
Ja nie pracuję fizycznie.
O której wstajesz?
7.
Weź mnie nie rozśmieszaj. Dobra, słuchaj lepiej, co tu jest, ty. Nie to taki prawdziwy nierób jesteś dopiero.
Co?
<laughs> No co?
Weź.
Chłopaki, mieliście oceniać fachowców, a nie siebie. Ale kto wie, może do was też kiedyś z usterką zajrzymy.
Bez żadnych wzorów.
Bez żadnych wzorów.
Jeden przed drugim.
Tak, tak.
Mhm.
Żeby było równiutko, ładnie.
Ciekawe, jaka cena będzie jeszcze za usługę.
600 zł, około 4 godzin.
Jasne.
Nie?
4 godziny 600.
600 jest dobrze.
Cieszysz się, że ci nagrałem robotę, chłopaku?
W końcu mi coś nagrałeś oprócz swojej siostry.
No, <laughs> to szwagry, kurde.
Ciekawe, jak my byśmy we dwóch to ułożyli. Ja bym ci mówił, co masz robić.
Nie, no o, no właśnie, ty byś mi mówił, a ja bym robił, nie? <laughs> To jest twoja robota.
Bo możesz zobaczyć, jaki tu spadek będzie. I tak
Człowieku, żeby spadek zmierzyć, to musi być tak wysypane.
No ale co ten łysy opowiada? Po co ma wysypanie do zapięcia poziomów, no?
No to wysyp. To już możesz podsypać, nie?
Ty, jeśli...
No ale zobacz, ile tutaj jest do podsypania, no.
Pieprzył z tym młoteczkiem?
Pieprzy, nie
to jest robota, nie ściemnia.
O, tu będzie awantura.
To szwagry są.
Wiesz co? Machasz tym młotkiem, jakbyś był na palarzy i parabany wbijał.
<laughs> Ciepła kukurydza, orzeszki w miodzie i w karmelu.
Lody, lody, bambino.
Nic do cięcia nie zabrałeś?
Szpikierka.
Tak, z jaką tarczą? Tą tarczą to sobie można manikir robić.
Ty, tak powiem chłopaku, się ucz. Jeśli ktoś chce, to szuka sposobu, a jak ktoś nie chce, to szuka powodu. A ty ciągle powodu szukasz. A tego nie można, a to nie. Pomyśl trochę.
Awantura.
O, taka rodzinna.
Ale jak my tu wlejemy beton, Na sypko trzeba robić. Bo wymieszać z piachem. To nic innego nie ma?
Wszystko jest, tylko trzeba czytać.
Przecież to jest beton, no. Tylko myli ich po prostu papierowy worek. Bo jakby na kupie leżało, to by wiedzieli. O, beton, ba, było, nie?
Gotowa sucha mieszanka betonowa.
No to jak to jest gotowa sucha mieszanka, to trzeba na sucho ją wysypać, no.
Ale błysnął teraz.
Młodszy szwagier postanowił spuścić na prowokację starszego zasłonę pyłu.
Ja nie rozumiem, po co oni to wysypują, jak oni nie mają poziomów nawet zabitych, to oni nawet tak na dobrą sprawę nie wiedzą, ile tego sypać.
Pewnie mają szósty zmysł. Usterkowy.
Palet?
O matko.
Ja myślałem, że zagęszczarkę ciągną.
Tym to sobie możesz, wiesz, po torbie sobie możesz tym przejechać. I nie będzie się bolało.
A to jest do trawy.
Do trawy, no. Do ziemi, do walcowania. Ja pierdzielę.
Piaskownica jest, zabawki też są, ale czujemy, że ktoś tu kogoś roluje.
Lepszy efekt by był, jak oni by to udeptali nogami, bo to jest tylko 10 centymetrów.
Co ty robisz?
Przymierzam, wiesz?
Wkładasz?
No nie, no tu jest niechlujnie, no zobacz, no ta kostka to jest na przykład odpad. Ona nie ma płaszczyzny od góry. Jeżeli oni będą szparować tą kostkę, bo tą kostkę się jeszcze szparuje, no to oni po prostu ją zasypią, no.
Tu układałeś kiedyś kostkę w ogóle?
Jestem od wyższych celów.
I to jest cały komentarz do sprawy.
Dominiku, jakoś nie wierzymy, że nie wbijesz tu żadnej szpileczki.
To zobacz, co oni robią, po co ta pajęczyna jest jeszcze potrzebna, bo oni tutaj pajęczynę robią w tym momencie.
Po skosie idą.
To oni Spidermana oglądali i tu z tych żyłek to już pajęczynę robią, no zobacz, co jest.
Nie ma jak zaplątać się we własne sieci.
Trochę tak.
Razem jakąś robotę w środku trzeba załatwić, bo to na zewnątrz to się nie da wytrzymać.
Współczuję chłopakom, bo po prostu robią na takim upale, że...
Jest 60 stopni.
My tu w reżyserce mamy bardzo gorąco, ale oni to już w ogóle.
Już byłem w Egipcie. Powiem ci, że widziałem wielbłądy i Beduina. Patrz na ciebie też Beduina.
Kolega twojego ojca zamawiał kurczaka na wyjeździe za granicą. Powiedz, no, bo
Wiedział, jak powiedzie, wiesz, pojechał do Belgii pierwszy raz.
<laughs> Do Belgii.
Kręcą się na narożnie kurczaki, no i podchodzi.
Gościu podszedł.
Gościu podszedł i tak, pokazuje palcem i tak, kukuryku,
A czosnek?
A czosnek było, fu.
Taka ekipa jest właśnie.
To jest taka ekipa, tak.
Tylko na tych kurczaczkach można sobie zęby połamać.
Widzę, że kończą.
Kończą ze sobą.
Ale zobacz, jak odpływ zrobili.
To jest kratka taka, wiesz, łapiąca. <laughs> Zależy, jak strumień wody będzie płynął. Jak trafi strumień w kratkę, to będzie działać.
Chłopaki, też czujecie, że ten gryz ma przykryć nie tylko kostkę, ale też sknocone zlecenie?
Ale jest fuszera zrobiona, ja pier...
Jak w ogóle wyszło? Jak się pani podoba? Jest kostka położona?
No, kostka jest, ale ciężko odpowiadać na pana drugie pytanie, czy mi się podoba, bo jest nierówno.
A co się nie podoba?
Cała Asia, zawsze z taktem.
Chodzi o to, żeby można było wjechać i wyjechać. Żeby woda spływała, woda spływa. Moja propozycja jest taka, że zamiast tych 600 weźmiemy stówę mniej.
Tam oni ci tabliczkę jeszcze powinni tam postawić na stałe. Zakaz wejścia w szpilkach.
Zostańmy przy tym 500, naprawdę.
Operacja Szwagrowie kontra Kostka trwała 5 godzin i kosztowała 500 zł.